Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na rashmc.pl z klanem. Przywitajcie się.
Cześć.
Yo, yo!
No i <laughs> pod dzisiejszym odcinkiem będzie losowanie. Co zrobić sobie wziąć udział w losowaniu, dać suba, lajka i komentarz, w komentarzu napisać swój nick z Discorda. No i co, no i już nie zanudzam i przechodzimy do...
Tepać.
Biorę Repair Alczów.
Dobra, tepnąłem go. On ma blok, on ma blok, on ma blok. Jest na zewnątrz.
Wow, ma blok.
Co się dzieje?
Dobra widzowie, tepnąłem się do typka.
Trafiłem! Nie trafiłem, hydro!
Jesteś dziwny. Lecę za nim tam. Gdzie on jest? On kuca. Quality o robociku.
Znajdziemy go. Widziałem to jakiś nick.
Dawaj, dawaj, dawaj. Odpal sobie nagrywanie. Widzowie, znaleźliśmy typka.
Mam cały czas, człowieku. Ja nie zatrzymuję.
Tutaj, tepnąłem się. No i co z tego? No prawie nam się go udało zabić, gdyby był na samym dole, ale no... Ora od razu, bo zobaczył kolegę mojego i zorał bocik. Jakbyście chcieli mojego...
Mowa o mnie.
No tak, jakbyście chcieli tekstur paka na przykład, bo to mój własny, to mogę wam dać. To jest netherite'owy mieczek jakby co. Więc no.
Geniusz.
Co teraz naprawiam tekst, więc tak jakby ja nie mogę nagrywać.
Widzisz, jaki on ma ity? No nie wiem. No widzę. Więc no.
Kim odmówił?
I ty nie dają nic, skill daje dużo.
A ja mam go nadmiar.
Więc no widzowie. Jeszcze ogólnie jak będziecie chcieli już coś kupować na tym serwerze, bo to mega fajny serwer, on długo będzie trwał. Edycja trwa już ile, chłopaki, z miesiąc?
Żartujesz chyba.
Jaki miesiąc?
No miesiąc!
Bracie, ten serwer ma 5 dni!
Tydzień? No właśnie.
Nie 5 dni, 6 coś. No mi się wydaje, że miesiąc, dobra, bo ja...
Ale ty przecież powiedziałeś miesiąc. Ja mam przegrane 13 godzin, człowieku.
No mi się wydaje, że miesiąc.
Jakby to trwało miesiąc, to ja bym miał tutaj jakieś
To było 17 godzin.
Mi się wydaje, że miesiąc.
3 dni.
Mi się wydaje, że miesiąc.
Jakby to trwało miesiąc, to ja bym miał jakieś 3 dni.
Jakby to był miesiąc, to ja bym miał to dużo.
No w sumie Elka by była, no tak. No. Więc jakby co, nie kupujcie na stronie ich, tylko kupujcie na ticketach, bo tak to oni dostają większy...
Oni nie mają strony nawet.
Mają.
Mają rashmc.pl. Tab.
Ale ona nie działa.
Działa.
Na tabie działa. Na tabie masz.
Pisałem w przeglądarkę sklep razem MC.
Ale tobie już dużo... Tobie bardzo często nie działa coś na przeglądarce, więc się nie kłóć.
No właśnie. <laughs>
Że nawet tego nie znalazłem.
Więc no widzowie.
Pokazać ci, że jest.
Dobra. To co widzowie, widzimy się zaraz, jak znajdziemy jakichś typków.
Nie znalazłem na operze.
Chyba że z multikonta ja się będę tepał.
Aha. Ej, zmienili rzeczywiście. Bo jeszcze ostatnio było rashmc.pl, a wczoraj było... No wczoraj było, a dzisiaj jest już dc.rashmc.pl.
No bo tak, bo oni dostawali mniejszy zysk z tego.
Czyli profit, podatek był.
Nie, oni nie mogli. Ja tam się spytałem, dlaczego nie ma, że nie ma sklepu, to oni powiedzieli, nie mogli wypłacać pieniędzy.
A. Tipply nie działa. A ja mam jakieś lagi, człowiek.
Nie, ze stron nie mogli wypłacać.
Ja se też chyba Tipply zrobię, nie wiem, na live'ach. Dobra widzowie, ja już nie zanudzam. Przejdziemy, jak znajdziemy jakiegoś typka albo coś.
Sebikson, ty też.
Dobra widzowie, mamy jakiegoś typka.
To ja.
Aha, dobra, nie, to mój kolega.
Jezu, ty jesteś inny. Ty jesteś inny, przysięgam ci. To był sarkazm.
Ja myślałem, że mnie do typa typasz.
To był sarkazm.
Że typka masz.
Wiesz to to?
A.
Tak?
To widzicie, koledzy. Nie, no to widzicie, widzowie, no.
Zbieraj kamień.
A po co?
Potrzebujemy, żeby się podbudować na górę i zrobić bazę.
Dlaczego? Ej, ale nie mówimy im, nie?
Czemu?
No bo chłopie, jak zrobimy stasza, no to oni nam pozabierają.
Ale to nie będzie Sasz.
Ale nie wkładamy tam item.
Ten od razu o Staszu myśli.
No bo ja bym zrobił stasza.
Potrzebujemy około... dużo bloków.
Ale przerobionych na coś?
Ja mam kopię tak.
Przerobionych na coś?
Nie, kobla, żeby się podbudować na razie, to będzie trzeba z 5 staków.
To ja mam parę staków. Ja mam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ja. Staków kobla?
No.
Oto git. To idź RTP, takie płaskie miejsce, żeby było mniej więcej 70 kratka. I żeby wkoło nie było jakichś gór wysokich. I wtedy się buduj na max, prawie na max height, czyli takie 310 kratka się buduj.
No to ja już mam takie miejsce.
No to się buduje 310 kratka, co nie? A ja wykopię ziemię, bo się przyda.
Dobra. Okej. Dobra.
Ja mogę zrobić miejsce na Stasza.
Dobra widzowie, buduj.
To kolejne myśli o Staszu tylko.
Dobra, ale potem.
Masz gdzie chować itemy.
Potem będę mieć. No ja nie mam właśnie miejsca w eceku.
Sobie kup sobie za $100 ten.
Nie mam pieniędzy, biedny jestem.
No to dobra, to ty zrób Sebikson stasza, ja ogarnę bazę.
My robimy farmę trzciny, chłopaki.
No ale to we dwóch, tak po kryjomu, nie?
No.
Wy w dwójkę sobie dacie radę.
Dobra, widzowie, ja wam to przyspieszę trochę. Albo zróbmy tak, zrobię wam cięcie, jak już będę tam na 310 kratce, to się do was odezwę. Dobra widzowie, już jesteśmy na górze. Zacząłem budować farmę, bo będziemy robić farmę trzciny, jednak zamiast bazy. I, o, właśnie się kolega do mnie tepa.
Trzciny.
Kordów wam nie pokażę, bo to jest niedozwolone, bo jeszcze ktoś obejrzy ten filmik i no. Ale jak tam wcześniej, ja tam, jak tam wcześniej było widać kordy, to je potem ten usunę.
Ino.
I co? No i chyba się zobaczymy już, jak skończę to. Nie wiem. Więc co? Do zobaczenia za chwilę.
O ile to będzie dzisiaj.
Dobra, widzowie, już skończyliśmy. Kolega wykańcza tutaj wodą. I co, Ano, co teraz robimy?
Teraz będziesz trzcinę kładł.
To daj trzcinę i posadzę. No a ty, Sebikson, robisz tego Stasza?
No robię.
Dobra. Do kogo
Idę sobie.
Ale wypełnij go, co nie?
TPA? Ej, czekajcie, spytam, do kogo mogę TPA.
Ja nie mam itemów, bro.
Perłami. Pereł też nie mam.
Idę RTP dopiero po skrzynki.
Skrzynki.
Wiecie co? Co ja mam? Siekierki nederytowe.
Yo.
Co masz, nederytowe siekierki?
No?
Skąd?
Skita.
Blowik dał.
XD. Inteligent jednak. Było widać zresztą na moim odcinku.
No już to jest.
No.
I na moim sprawdzeniu. <laughs>
Dobra, to tak.
<laughs>
Daj trzcinę, ja posadzę. Stak nie wystarczy, idiota.
Co ci nie gadaj.
Dobra.
To w ten XPL.
Ej, jest źle chyba. A nie, już myślałem, że zgubiłem gdzieś moją hydroklatkę.
No zobacz, ile już XPL prosi.
Co?
Dobra.
XPL już troszkę prosi. By do klanu mógł. Ja nie dziwię, mocny klan.
Czekajcie, widzowie.
Już to się na pewno wybije.
Widzowie, jakby co, ja muszę jechać, a mój kuzyn mały chciałby pograć w Minecrafta. Chciałby być na jednym odcinku, więc moi koledzy go znają, bo już grał z nimi. Jakby co, nie hejtujcie go w komentarzach, on ma 6 lat, więc no. No i co, daję wam go. Masz, Oskarek.
Cześć Oskar.
Cześć!
Cześć Oskar.
Cześć, co tam u was?
No, Oskar.
Co robicie?
Ale dobrze.
Wszystko git.
Ej, co tutaj jest? Bo ja nie wiem. Bo ja dziwnie jestem w jakimś miejscu.
Troszkę skręca, ale i wykręca, ale okej.
No bo tam przecież...
Ej, ma Hihiego, dawaj do tupka.
Co?
Daj się do tupka, on ma Hihiego w top 1.
Się do mnie, tepaj się do mnie. A no tepaj się do mnie, bitwa.
Ej, a no te...
Do ciebie?
Do mnie, do mnie, do mnie.
Ja też się tepnąłem, ja trochę ogarniam, bo ja nie wiem.
No, tepnąłem was.
Dobra, już idę, dawajcie, gdzie wy?
Ich jest.
Gdzie?
Ej, ej, bo...
Gdzie oni są? Dosłownie tutaj przed chwilą było trzy osoby.
Gdzie? A może w kozie, w kozie, w kozie, w kozie, w kozie.
Koza pewnie.
Koza, koza? Nie ma ich.
Czekaj, a może oni na niewidce są, czy tu nie ma czegoś takiego?
Nie ma.
A. Kurde.
Gdzie oni są?
Ej, może tam gdzieś poszli.
O Boże.
Admin ich wziął, chyba. Wiesz?
Raczej nie.
No, gdzie?
O kurde, czekajcie. Może uda mi się dorzucić. O, jest! A nie, bo to jest? Ej. Ej, Miłosz, Miłosz, kto to jest?
Nasz sojusznik. O, tak.
Aha, dobra, bo ja go nie znam i nie wiedziałem, czy go bić, czy nie. Czekaj, ej, bo ja chyba głodny jestem, ja nie mogę biegać. O, dobra, chodź, idziemy, poszukamy.
Nie do ciebie.
Widzowie, może kogoś tu znajdziemy, przepraszam, bo ja nie mówię tak za bardzo do was, bo ja pierwszy raz i się trochę denerwuję, że mi nie wyjdzie coś. Ej, a Miłosz i Ano będziecie mi mówić, co mam robić w razie W? Czy mam mówić do widzów? Czy nie?
No.
Możemy mówić.
Okej, dobra. Ej, poczekajcie, ja sobie ustawienia muszę sprawdzić. Ej, ano, bo jak się pauzuje film ten, żeby potem takie cięcie zrobić? O, mam jakieś pauza. To ja to kliknę i się zapauzuje i się nie zatrzyma?
Chyba.
Dobra.
Ja
Nie wiem.
Ej, to spróbuję.
korzystałem z OBS-a.
Widzowie, zadzwonię do kuzyna i mi powie. To czekajcie.
Drin, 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 drin.
Przestań!
Ring ring.
No, halo, Oskarek. Czekaj, bo cię słabo słychać.
Dobra, ja idę z wybra.
Jak się pauzuje nagranie, żeby cięcie zrobić? Ej, typki się biją, mam tu hihi. Ej, hihiego mam!
Już, czekaj, tepam.
Dawajcie! Czekajcie, bo my z dziadkiem go bijemy. Dziadek jakby co ma tego.
Tepnij mnie, musisz mnie tepnąć.
Czekaj, na kozę go biorę. Napisz do dziadka, żeby cię tepnął. Napisz do dziadka, żeby cię tepnął. Szybko.
Napisałem.
Mam go tu. On ucieka.
Dobra, tepnął.
Mam go chyba. O tu jest, a nie, to nasz. O tu jest. Hihi K E P P L. Jakiś. Gdzie jakiś? A koza.
Kordy.
Bo ja nie wiedziałem, gdzie oni są, wiesz?
Umiesz kordy podać?
I poczekaj, tu jakoś mi kuzyn pokazywał. Minus 1096 na 300... Nie. Na 41.
Dobra, już lecę.
Dobra.
100 kratek mam.
Dobra. Minus 1100 na 38. Pod wodą są jakby co. Dobra, zmieniamy koldy 1113.
Wiem, widzę.
Dobra, tam dawaj.
Gdzie on?
Tam. Ojeju, ej, ja nie umiem tak się bić. Oj, widzowie. Uwaga, tam poleciał.
Buduje się tu.
Odebrnąłem go topolem. Dobrze. Perła go wycieka chyba.
Nie wycyka. Odsuńcie się.
Okej. Czekaj, ja mu dam tego. Oj, przepraszam, nie ciebie.
Nic się nie stało.
Nie chciałem, wybaczysz mi? Ej, ja go biorę na wędkę. Czekaj, bo ja go na wędkę chciałem wziąć. Dziad...
Koza zaraz mi wpadnie. Mam go w kozie. Pod wodą.
Dobrze.
Musisz go wziąć. Koza! Koza ktoś! To jest tak głupi, że kozy nie dał.
Mam go na wędce.
Kozę!
Ja nie mam. Mam... Dobrze, pada mu. Nie użyję wędki. Dobrze. Lecę za nim.
Jestem przy nim.
Jestem.
Padło mu, padło mu.
A ja nie. Kordy.
Tam, gdzie wtedy.
No się wiesz tam gdzie wtedy.
Szybko.
Gdzie tam, gdzie wtedy?
Cofnął się. Cofnął się?
Ja tam siano.
Spadło mu coś i nie ma założonego chyba.
Dobrze.
Mam go. Dawaj.
Mam go w kozie.
Koza, koza, koza.
Brawo. Brawo. Dobrze.
Lagi, lagi z tą streama.
Nie wierzę, nie da się hitnąć.
Dajesz radę?
Tak.
Dobrze.
Kozę musisz sobie przygotować.
Ja nie mam. Kozę. Kozę przygotuj.
Ja tam, tam.
Jest tu.
On pod wodę. Musisz go hitnąć.
Hit, on jest hitnięty, on jeszcze ma anty.
O nie.
Koś perłac. Delfin go wziął.
No nie.
Jaki farciarz.
Serio?
Straszny. Delfin, pomóż.
Nie. O! Siema. Ej, bo jakiś typek, co dwa z y się tepnął. Cześć. Ej, on kółko i krzyżyk ze mną robi. Tepnijcie się, pomożecie mi.
Będę ci pomagać. Zaakceptuj, będę ci mówić gdzie.
Czekaj. O kurde. Tu dam.
No.
Zablokowałem mu las chyba, nie? O kurde.
Góra, góra, góra. Góra.
Nie pokazuj mi, nie pokazuj mi.
Tutaj.
Teraz, ej.
Nikt już tu nie wygra. Tutaj już nikt nie wygra.
Chyba że ktoś zepsuje.
Dobra.
Nie zepsuję w mojej opiece.
Gdzie dać, gdzie dać?
Najlepiej róg. Rog.
Dobra. O kurde. Dobra, mam to. Mam to.
No i wygrałeś.
Nie.
Nie, on ci zrobił mapa.
Nikt już nie wygra.
Niszczyć.
No. Czekaj, daj, bo ja potrzebuję. Dobra. Ja dam tu.
Ej, boję się. Bardzo. Poczekaj. Ej, gdzie dać?
Zablokuj, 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 zablokuj. Zablokuj. Pięknie. Zablokuj. No i dobrze, już nikt nie wygra. <laughs> Co on robi?
Aha. No szkoda. Ej, on mi lizaka zablał chyba. A nie mam. Ej, przykro mi.
Czemu?
Bo admin mi nie dał. Dobra, ej, to jest jakaś walka jeszcze?
Nie.
Dobra. Ej, to jak zakończyć...
Trafika.
A no, jak zakończyć odcinek, weź mi powiedz, że jak co powiedzieć widzom.
Co chcesz?
Ej, no to widzowie, życzę wam dużo zdrowia, szczęścia na nowy rok i zawstydziłem się, nie wiem co powiedzieć. I żebyście super...
Dajcie suba, lajka.
I żebyście super się bawili w Sylwestra, dali mojemu kuzynowi suba i lajka i bardzo was kocham, widzowie, i tyle. Ja się zawstydziłem już. Do widzenia.